Warsztaty tutaj w Wiatrakowie są zawsze takimi naprawdę wyjątkowymi wydarzeniami, mam wrażenie, w życiu każdego uczestnika. A te warsztaty kobiece, które tutaj prowadzimy z Agnieszką, są takie szczególne z tego względu, że jednak są same kobiety. I to sprawia, że jest większa otwartość, większe takie wsparcie wzajemne i dzieją się rzeczywiście rzeczy niezwykłe.
Dla mnie najważniejsze, co chciałabym przekazać uczestniczkom naszego warsztatu, to umiejętność zaufania do siebie. Dla mnie zaufanie do siebie jest rzeczą najbardziej istotną.
To, co się dzieje przez te trzy dni, to tak naprawdę jest taki proces dochodzenia do tego, że to, co ja myślę, to, co ja czuję, to, co, to, to czego ja chcę w życiu, to jest dobre. To jest to, co ja bym chciała przekazać uczestniczkom naszym, że one mogą być takie, jakie mają ochotę być, że one nie muszą spełniać niczyich oczekiwań, że to coś, co w środku czują, ta siła, którą, którą czują w środku, może tylko sprawiać dobre rzeczy, może sprawić, że one będą w pełni sobą, że one będą świecić, że dzięki nim inni też będą mogli korzystać z ich zasobów, jakie one posiadają. A my staramy się, żeby rzeczywiście przez te trzy dni tutaj u nas było prawie że idealnie. I nie idealnie w takim znaczeniu, że nie pojawiają się jakieś negatywne emocje, wręcz przeciwnie, że jest naturalnie i dobrze i swobodnie.
Nie ma pierwiastka męskiego. Jesteśmy same my, same kobiety. Wytwarza się niezwykła wprost przestrzeń empatii i akceptacji.
Ja mam takie wrażenie, że czasami jest coś takiego w nas, że czujemy, że tam coś od środka zaczyna nas tak swędzić, trochę drapać, zaczyna dawać nam takie sygnały, żeby chciało jakiejś zmiany, że coś mu się nie podoba. I my ym, przez długi okres czasu na przykład możemy ignorować to uczucie i mówić: jeszcze nie teraz, to nie jest czas dla mnie, może później, jak wychowam dzieci, jak skończę studia, jak będę mieć ileś tam lat. I w którymś momencie to uczucie jest tak silne, że my nie możemy się właśnie jemu oprzeć i musimy podjąć jakąś decyzję. I mam wrażenie, że taki rodzaj warsztatów, jakie my tutaj oferujemy z Agnieszką, są idealnym sposobem na to, żeby taki proces rozpocząć. Dlatego, że w momencie, kiedy jest proces trzydniowy, kiedy jest nasza totalna uwaga od piątku rano do niedzieli wieczorem, kiedy jest wsparcie innych uczestniczek, kiedy jest odpowiednia atmosfera, bo jest to odosobnienie, bo jest natura, bo jest pyszne jedzenie, to wtedy są takie idealne warunki do tego, żeby rzeczywiście wyciągnąć to coś ze środka, co tam nas swędziało i zobaczyć, co to jest, żeby potem można było dalej coś z tym zrobić. Ty też jesteś tym, tym ogniem w środku, który może ogrzewać innych.
Ta forma warsztatu jest, jest niepowtarzalna.
Jest niepowtarzalna i jak gdyby w wielu warsztatach brałam udział jako trener, jako uczestnik i do tej pory muszę powiedzieć, rzadko spotkałam się z tak idealnymi warunkami, żeby miał uczestnik do pracy ze sobą i nad sobą.
Warsztat jest dla kobiet, które są tak na skraju przed zmianą lub na skraju wytrzymania tego, w jak funkcjonują, w jakim życiu są, yy, lub na skraju jakiegoś przełomu, że wiedzą, że coś się zaczyna zmieniać i potrzebują takiego pchnięcia, żeby, żeby pójść dalej. Ten warsztat jest też również yy, dla kobiet, które po prostu chcą odkryć, co tam jest w nich w środku. Czują, że nie żyją w pełni, czują, że funkcjonują tylko w jakimś procencie, a jeszcze jest cała masa ich samych, które, która jest nieodkryta, która może mieć wielkie skarby, które warto jest wyciągnąć na powierzchnię.
Cudowna kobieta, zapraszamy Cię bardzo serdecznie na niezwykłe warsztaty Kobieca Strona Mocy. Zapraszamy Cię razem z Sandrą tutaj do Wiatrakowa, obok Kazimierza Dolnego, gdzie w atmosferze niezwykłej, w atmosferze natury, z dala od kurzu i zgiełku miasta, będziesz mogła odkrywać krok po kroku swoją kobiecą, wewnętrzną, cudowną moc.